Czy dmuchany samolot balon ma jakikolwiek sens? Intuicja większości z Was zapewne podpowiada, że nie, ale brak logiki to zdecydowanie za mało, aby powstrzymać inżynierów z Goodyear oraz amerykańskich generałów. Ta niecodzienna współpraca zaowocowała powstaniem Goodyear Inflatoplane, czyli całkiem dosłownie latającej maszyny, która była po prostu nadmuchiwana. I to niemal w całości, bo poza silnikiem, śmigłem i kilkoma elementami kokpitu wszystko tu wypełniono powietrzem. Choć całość prezentuje się absurdalnie, założenia były całkiem sensowne. U S Army zainteresowało się tą technologią, widząc w niej potencjał w opracowywaniu planów ewakuacyjnych dla żołnierzy uwięzionych za linią wroga. Dmuchany samolot miał być w takich sytuacjach zrzucany we wzmacnianych pojemnikach w okolice ich pozycji. Po otworzeniu pojemnika do nadmuchania samolotu wystarczyło zaledwie pięć minut. Oczywiście nie robiło się tego ustami, tylko dołączonym w skrzyni specjalnym silnikiem z kompresorem. Gdy nadmuchiwanie się kończyło, pilot uruchamiał ręcznie prosty silnik dwusuwowy, wsiadał za stery maszyny i mógł ruszać. W zależności od wersji Goodyear Inflatoplane mógł osiągnąć prędkość od sześćdziesięciu do stu dwudziestu kilometrów na godzinę, czyli dość niewiele, a maksymalny udźwig pozwalał na zabranie na pokład od jednej do dwóch osób. Rozpiętość skrzydeł wynosiła początkowo niecałe siedem metrów, a późniejsze warianty dobijały do poziomu ośmiu i pół metra. Całość ku zaskoczeniu wielu działała zgodnie z założeniami, pozwalała przelecieć nawet kilkaset kilometrów, ale miała oczywiście jedną poważną wadę. Dmuchany samolot wykonany był z tkanin nylonowych pokrytych gumą, czyli materiałów, które wprawdzie dobrze się pompowały, ale wystarczył jeden pocisk, ptak czy jakikolwiek twardszy odłamek, aby uszkodzić powłokę i sprowadzić samolot na ziemię. Niemniej, zanim U S Army zrezygnowało całkowicie z prac nad maszyną, zdążono zbudować dwanaście działających jednostek, a sam projekt anulowano dopiero po kilkunastu latach.